Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. Tematem tego filmu jest granica funkcji liczona metodą de l'Hôpitala. Czego będziecie potrzebować, żeby policzyć z nami to zadanie? Hmm, na pewno wzorów, tablic ze wzorami na pochodne, kartki papieru oraz czegoś do pisania. Rozpoczynamy. Moi drodzy, na tablicy przykładowa granica. Najpierw zbadajmy, jaki, z jakiego rodzaju symbolem nieoznaczonym mamy do czynienia. No więc tak, jeżeli za x wstawimy zero, no to będziemy mieć tutaj ten duży x, czyli to będzie zero. A co się będzie działo w potędze? No więc tak, w potędze będziemy mieli pięć, zgadza się. I co tutaj mamy dalej? Mamy pięć przez, i tutaj mamy tak, logarytm naturalny z zera, to jest y, y, logarytm naturalny z zera, no to jak zachowuje się logarytm, gdy jego argument zbliża się do osi y? Logarytm dąży do minus nieskończoności, więc jeżeli dodamy do tej minus nieskończoności tutaj jedynkę, no to ta minus nieskończoność nam się nie zmieni, a pięć przez minus nieskończoność, yy, jakakolwiek stała przez nieskończoność, to jest zero. Czyli mamy do czynienia z symbolem zero przez zero do zera, czyli to jest kolejny symbol nieoznaczony. No i cóż, musimy skorzystać z jakiegoś przekształcenia, żeby sobie z tym zadaniem poradzić. Przekształcenie to jest napisane obok kolorem zielonym. Otóż, moi drodzy, jeżeli mamy jakąś funkcję f od x, która jest podniesiona do potęgi, która także ma x, to możemy ją przekształcić skorzystając z własności logarytmu naturalnego. E, więc mamy wówczas e do tej funkcji, która była w potędze, logarytm naturalny z tej funkcji, która e, była potęgowana. No i tak, moi drodzy, postaramy się to sobie przekształcić najpierw, a potem dopiero będziemy korzystać ewentualnie z reguły de l'Hôpitala. No więc tak, jak to będzie wyglało, wyglądało zgodnie z tym? Nadal będziemy mieć do czynienia z granicą przy x dążącym do zera z prawej strony. I teraz tak, będzie e do potęgi. Naszym g jest cały ten ułamek, czyli to będzie pięć przez jeden plus logarytm naturalny z x razy logarytm naturalny z funkcji f od x, a moją f od x jest po prostu x. I teraz ja mogę to przekształcić, ponieważ chcę policzyć granicę z tego wyrażenia, która będzie równa oczywiście granicy z tego wyrażenia, czyli tej, co chcemy. I ja nie muszę liczyć granicy z e do potęgi, wystarczy, że policzę granicę z tej potęgi, czyli to jest inaczej równe e do granicy x dążący do zera z prawej strony. I teraz jak ja to wymnożę, to mi ten logarytm wskoczy do licznika, czyli będę miała pięć logarytm naturalny x przez jeden plus logarytm naturalny x. I teraz, moi drodzy, pod spodem zajmę się liczeniem właśnie tej granicy. Czyli moja granica przy x dążącym do zera z prawej strony pięć logarytm naturalny x przez jeden plus logarytm naturalny z x. Podstawiam sobie zero za x i sprawdzam, z jakiego, y, czy mogę skorzystać z reguły de l'Hôpitala y, w tej postaci. Czyli tak, logarytm naturalny z zera, jak już mówiliśmy, logarytm dąży wtedy do nieskończoności. Jak pomnożę przez piątkę, to będzie dalej minus nieskończoność. I jeden plus logarytm też tu ustaliliśmy, że to też dąży do minus nieskończoności, czyli mam, y, znaki dla mnie nie są istotne, grunt, że mam nieskończoność przez nieskończoność, czyli jest to dla mnie symbol, który pozwala mi skorzystać z reguły de l'Hôpitala. Czyli mam nieskończoność przez nieskończoność, oznaczam, że korzystam z de l'Hôpitala i jedziemy. Czyli mam granicę dalej, x dąży do zera z prawej strony i liczę pochodną osobno z licznika i z mianownika. Pochodna z pięć logarytm z x. Pochodna z logarytmu to jest jeden przez argument, czyli u nas jeden przez x, razy pięć to będzie pięć przez x. Przez pochodna z jedynki to jest zero, zaś pochodna z logarytmu to jest jeden przez x. I teraz, moi drodzy, dokonamy sobie różnych przekształceń, żeby to troszeczkę nam ładniej wyglądało. No więc tak, skorzystam z własności ułamków. Jeżeli dzielę przez siebie dwa ułamki, a kreska ułamkowa jest dla mnie y, równoznaczna z tym, że dzielę, to wówczas co robię? Ten pierwszy ułamek mnożę przez odwrotność tego drugiego, bo taka jest zasada dzielenia ułamków. No i widzę, że te x tutaj mi się skrócą. I co mi zostanie? Zostanie mi limes x dążący do zera z prawej strony pięć razy jeden przez jeden razy jeden, czyli pięć, a to jest po prostu pięć. Czyli wynikiem mojej granicy tutaj jest pięć, ale to nie koniec. Ja muszę podać odpowiedź, która dotyczy granicy mojej wyjściowej, którą sobie zapisałam tutaj, czyli moja ostateczna odpowiedź to jest e do piątej. Taki jest wynik mojej granicy. Czyli tutaj sobie jeszcze weźmy w kółko, żebyśmy wiedzieli dokładnie, co jest wynikiem ostatecznym, żebyśmy o tym nie zapomnieli. Zapraszam do kolejnych części z cyklu Reguła de l'Hospitala, granica funkcji. Zapraszam na naszą stronę zapisaną tutaj. Jeżeli macie pytania, wątpliwości, bądź też chcielibyście, żeby znalazło się u nas jakieś zadanie, to wysyłajcie je na adres mailowy zawarty w opisie do tego filmu. Zapraszam do polubienia filmu, do subskrypcji kanału. Życzę Wam udanego dnia i do usłyszenia.